Siema, siema. Przed obejrzeniem tego odcinka chciałbym takie krótkie info dla Was. Ten rok był bardzo udany. No może jeden mankament, skrzynia nam siadła w LTR-ze w tym roku, ale no niestety taka pasja, trzeba zrobić i jeździć dalej, prawda? No. Także LTR-a na razie stoi bez silnika, ale silnik już jest zrobiony, także tylko złożyć i jeździć dalej. A przede mną taka niespodzianka. Na razie nie pokazuję wam jej, to będzie właśnie niespodzianka dla was. W przyszłym roku, jak skończę ten projekt, to pokażę wam go i ocenicie wtedy, jak to wyszło. No powiem wam, że już cieszy oko, a co dopiero jak będzie skończone, to będzie sztos. Także dziękuję wam za ten rok. Chciałbym wam życzyć szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia w terenie. Siemano. Siema, siema. Jesteśmy dzisiaj na Białym Borze. Przyjechaliśmy wytestować nowe opony pustynne. Także lecimy. Tutaj zobaczcie, Pomorska Góra Piachu. 9 milionów ton piasku. Jest grubo. Zaczynamy jazdę. Zapraszam.